Pierwszy oryginalny film Król Lew pokazuje nam, że początkowo Simba próbował walczyć ze Skazą jeden na jednego, wiecie, honorowo i uczciwie o przywództwo, ale gdy do tej walki bardzo niehonorowo dołączyły się hieny, wtedy do walki dołączyły się po stronie Simby właśnie wszystkie lwice, Rafiki, Timon, Pumba, nawet do pewnego stopnia Zazu. Ej, kibicowanie też się liczy. Co jednak z pozostałymi zwierzętami na Lwiej Ziemi? Czy wszystkie odeszły i już po prostu ich nigdzie nie było? Czy miały w nosie, że jest tutaj walka o Lwią Ziemię i o obalenie tyrana, który doprowadził do takiego stanu? Widzicie, istnieje książeczka zatytułowana The Lion King, Look and Find, czyli Król Lew, Szukaj i Znajdź, która zdradza nam, iż w walce brało również kilka innych zwierząt mieszkańców Lwiej Ziemi. Była tam zebra, antylopa gnu, czyli tak jedna z tych antylop, co zabiły Mufasę niechcący, lampart, jeżozwierz, nosorożec i hipopotam. Książeczka niestety nie zdradza nam zbyt wiele o tych bohaterskich zwierzętach, mówi tylko, iż w przeszłości były one przyjaciółmi Simby. No i rzeczywiście, jak popatrzymy w filmie podczas piosenki Strasznie być tym królem chcę, widzimy, że Simba ma całą kupę zaprzyjaźnionych zwierząt na Lwiej Ziemi. No bo popatrzcie, ile jest gotowych razem z nim śpiewać i tańczyć i pomóc mu się pozbyć Zazu. Rzeczywiście mamy w tej piosence i zebry, i nosorożce, i hipopotamy, nawet być może jednego lamparta. Zrobiłam o tym wideo, w górze teraz jest link. Nie mamy tam jednak antylop gnu i jeżozwierza, więc nie wiemy, czy Simba się z tymi zaprzyjaźnił? Jednak obie te nieobecności akurat można wy- sobie wyjaśnić. Jeżozwierz podczas takiego numeru tanecznego mógłby wszystkich pokłuć, więc może dlatego ów jeżozwierz nie brał udziału. A antylopy gnu wiemy, że pasły się w innym momencie i miały niedługo migrować, więc znowu wyjaśniam, dlaczego się wtedy nie bawiły z Simbą. Możliwe, że Simba znał te zwierzęta wcześniej, ale nie było ich po prostu podczas tej piosenki. Dodatkowo wczesne wersje scenariusza Król Lew potwierdzały, że Simba miał mieć przyjaciela o imieniu Lemuta, który był zebrą. I ów przyjaciel nawet odgrywał dosyć ważną rolę, ale niestety ich przyjaźń w dzieciństwie się rozpadła tak trochę nieco. Potem, gdy mama Simby mało co nie zjadła, nie upolowała i nie zjadła mamy Lemuty, to tak rzeczywiście trochę źle wpłynęło na ich przyjaźń, gdy wasze mamy próbują się nawzajem zjeść. Pewnie się zastanawiacie, skoro te zwierzęta brały udział w bitwie o Lwią Ziemię, dlaczego ich nie widzimy w filmie? Książeczka też nam to wyjaśnia. Otóż w filmie widzimy, co się dzieje na Lwiej Skale i tam rzeczywiście walczą tylko lwy wszystkie, Timon, Pumba, Zazu, Rafiki. Tymczasem te zwierzęta w tej książeczce są u podstawy Lwiej Ziemi, w tej części, której nie widzieliśmy w filmie bitwy. Bo hien było tak dużo, że nie wszystkie były na Lwiej Skale, część była poza nią i tam właśnie ta piątka bohaterskich zwierząt, teraz szóstka. I tam właśnie ta szóstka bohaterskich zwierząt, mieszkańców Lwiej Ziemi, brała udział w bitwie.
Tylko wiecie, kamera ich nie pokazywała, była skoncentrowana na Simbie. Jaki kurczę rasizm. No ale co wy o tym myślicie? Czy waszym zdaniem ta książeczka powinna być traktowana poważnie, czy raczej trzymacie się wersji, że wszystkie zwierzęta albo nie chciały się wtrącać do polityki wewnętrznej lwów, albo już opuściły lwią ziemię i spisały ją na straty? Piszcie o swych przemyśleniach w komentarzach. A ja tymczasem podziękuję moim patronkom biedronkom. Moje kochane biedroneczki to Dani Dir, Piotr Wołoch, Piotr Orlik, Juliusz Deslaucz, Black Moon Lilith, Trzmiel Żwirek, Justyna Kołakowska, Marcel Wolarek, Eve White, Bogdan Maziarski. Ciekawostka, niniejsze wideo zrobiłam przed wideo o hybrydzie Geparda i Lamparta. Dopiero podczas montowania zorientowałam się, że ups, wspomniałam o tym wideo i że będzie o nim link, muszę iść je robić, więc idę je robić. Pa, pa!